Witajcie! Starożytne mury Świętego Państwa Watykanu widziały zarówno światło wiary i nadziei, jak i ciemność, która gnieździła się w szczelinach kamieni. Kłamstwo, zdrada i zazdrość nie ominęły tego miejsca. Obojętność zamiast miłości, oszustwo zamiast mądrości, pycha zamiast pokory, nietolerancja i chciwość. Wszystko to pojawiło się również tutaj. A historia nigdy tego nie zapomni. Całe dzieje Watykanu są pełne sprzeczności i tajemnic. I mimo pozornej duchowości państwa papieskiego, nawet tutaj kwitła namiętność, a sieć intryg się rozrastała. Natomiast w dzisiejszym wideo opowiemy o tym malutkim państewku, które skrywa wiele ciekawych, a nawet szokujących tajemnic. Historia zaginięcia piętnastoletniej dziewczynki o imieniu Emanuela Orlandi od prawie czterdziestu lat pozostaje jedną z najbardziej tajemniczych. dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku Emanuela zniknęła chwilę po skończeniu swojej lekcji w szkole muzycznej. Przed zaginięciem zadzwoniła do siostry i opowiedziała o spotkaniu z mężczyzną, który zaproponował jej rozdawanie ulotek sklepu kosmetycznego za całkiem dobre pieniądze. Emanuela już nie wróciła do domu. Rodzice dziewczynki zaalarmowali o tym już następnego ranka, ale nigdy jej nie odnaleziono. Kilka dni po zniknięciu do rodziców dziewczynki dzwoniły osoby, które widziały Emanuelę rozdającą ulotki. Następnie jacyś podejrzani ludzie dzwonili do rodziców, którzy proponowali zwrócić im córkę w zamian za uwolnienie tureckiego terrorysty z grupy Szarych Wilków. Jednak policja nie miała wystarczających powodów, by dać wiary tym słowom. Kolejny telefon z informacją o dziewczynce miał miejsce dopiero w dwa tysiące piątym roku. Anonim poradził zajrzeć do jednego z grobów w rzymskiej bazylice Sant'Apollinare. Policja przeprowadziła przeszukanie i znalazła w krypcie osiemnastowiecznej świątyni ciało mafiozo Enrique da Pedis, który był znany jako Renatino. Zabito go w dziewięćdziesiątym roku. Była kochanka Renatino, Sabrina Menardi, wyznała podczas wywiadu, że kiedyś gangster przyznał się, że Emanuela została porwana. Kobieta następnie powiedziała, że on ją zabił, a ciało ukrył w lesie. Śledczy uważają, że porwanie młodej dziewczyny było ściśle powiązane z Watykanem. Chodzi głównie o to, że na początku lat osiemdziesiątych Bank Watykański zapożyczył się na dużą kwotę u mafii. Gdy bandyci zażądali zwrotu pieniędzy, Watykan nie spieszył się z ich oddaniem, a gangsterzy rozpoczęli szantaż, organizując atak na osoby znajdujące się w pobliżu Świętego Tronu.
Być może jednym z działań przestępczych było porwanie. Według słów brata dziewczynki przez te wszystkie lata zwracał się do papieży w nadziei na uzyskanie pomocy i odnalezienie siostry, a w szczególności bardzo zaufał papieżowi Franciszkowi, którego uważał za przyzwoitego i dobrodusznego człowieka. Jednak papież Franciszek odmówił udzielenia pomocy i poprosił, aby więcej się z nim nie kontaktowano. Nawiasem mówiąc, ciała dziewczynki nigdy nie odnaleziono. Od dawna archiwum i Biblioteka Watykanu są atrakcyjne ze względu na swoją tajemniczość. Uważa się, że są tam przechowywane odpowiedzi na wiele pytań dotyczących cywilizacji ludzkiej oraz Boga. Ta tajemnica wynika przede wszystkim z faktu, że dostać się do Biblioteki Watykańskiej nie jest tak łatwo. Poza duchownymi mogą ją odwiedzać naukowcy i inni specjaliści, którzy otrzymali odpowiednią przepustkę i ukończyli siedemdziesiąty piąty rok życia. Samo Archiwum Watykańskie jest w pełni prywatną własnością aktualnego papieża. Prawo do posiadania archiwum przechodzi na każdego kolejnego papieża po śmierci lub rezygnacji poprzedniego. Co zatem znajduje się w archiwum i Bibliotece Watykanu? W archiwum przechowywane są dokumenty osobiste wszystkich papieży, którzy kiedykolwiek zasiadali na tronie, oraz zbiór materiałów dotyczących działalności Kościoła katolickiego. Biblioteka Watykańska to około półtora miliona drukowanych książek, sto pięćdziesiąt tysięcy rękopisów, trzysta tysięcy monet i wiele więcej. Na przykład w tych murach znajduje się seria listów napisanych przez królową Marię Szkocką na kilka tygodni przed jej egzekucją w tysiąc pięćset osiemdziesiątym siódmym roku, a także zachowana prawie w pełni starożytna Biblia z tysiąc dwieście dziewiątego roku. Nazistowskie Niemcy w czasie drugiej wojny światowej dokonały krwawej zbrodni, a dokładniej mówiąc Holokaustu, gdzie brutalnie zabijały miliony niewinnych ludzi. Czystki etniczne w Europie Wschodniej były przeprowadzane bardzo starannie, a to tylko niewielka część ich polityki. Co zaskakujące, po zakończeniu operacji wojskowych większość zbrodniarzy wojennych nie poniosła żadnej kary i była w stanie uciec z Europy. Dla tysięcy nazistów była zorganizowana ucieczka, a Watykan im w tym wszystkim pomagał. Ta informacja jest szokująca, no bo jak w ogóle Kościół mógł ukrywać prawdziwych morderców? Ale jest to niestety prawda. Według historyków w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku Watykan stworzył specjalne szlaki zwane szlakami szczurów. Trasy te prowadziły głównie do Ameryki Południowej, a w szczególności do Argentyny, Paragwaju, Brazylii oraz Chile. Szlaki te miały powiązania ze strukturą szpiegowską U S A i były objęte wywiadem brytyjskim. Pierwszy szczurzy szlak przez Hiszpanię wytyczył ksiądz Antonio Weber. To właśnie dzięki tropom szczurów wielu przestępcom udało się uniknąć kary i kontynuować życie w Ameryce Południowej.
Antonio Weber postanowił znaleźć się po bezpiecznej stronie i po zakończeniu wojny twierdził, że dzięki tym szlakom uratowali tysiące Żydów, którzy uciekali przed hitlerowskim reżimem. Weber oznajmił również, że nie znają prawdziwej tożsamości migrantów, więc szlaki mogą być również wykorzystywane przez przestępców. Jak się jednak okazało, księża watykańscy doskonale wiedzieli, komu pomagają, ponieważ każdy ze zbrodniarzy otrzymał obywatelstwo watykańskie i przez pewien czas ukrywał się pod postacią duchownego. Szacuje się, że około trzydziestu tysięcy nazistów opuściło Europę, używając paszportów watykańskich. Watykan jest wyjątkowy przede wszystkim dlatego, że w jego murach przechowywane są dokumenty i artefakty dotyczące prawdziwej historii naszej cywilizacji. Jednym z najbardziej niesamowitych wynalazków Watykanu jest chronowizor. Został zaprojektowany przez benedyktyńskiego mnicha i fizyka Marcello Ernettiego w latach siedemdziesiątych. Dzięki wehikułowi czasu można zajrzeć w przeszłość, a nawet zobaczyć, jak faktycznie odbywało się ukrzyżowanie Chrystusa. Według Ernettiego chronowizor nie pozwalał przenosić się w czasie, a jedynie pokazywał wydarzenia z przeszłości. Naukowcy są zdania, że wszystko, co dzieje się na świecie, nie znika, tylko jest przechowywane w przestrzeni na kontinuum czasowym lub w polu informacyjnym wszechświata. Podczas swojego jedynego wywiadu Ernetti opowiadał o zasadzie działania chronowizora. To urządzenie zostało wyposażone w kilka anten wykonanych z pewnych sekretnych materiałów. Anteny można dostosować do żądanej epoki, po czym na monitorze pojawia się obraz, któremu towarzyszą dźwięki. Dzięki chronowizorowi, jak twierdzi Ernetti, można było uzyskać wiele ciekawych ujęć z przeszłości i aby udowodnić poprawne działanie swojego urządzenia, zaprezentował publiczności zdjęcie ukrzyżowania Chrystusa. Zgodnie z religią chrześcijańską Jezus Chrystus jest Synem Boga, który przyszedł na ziemię, aby odpokutować za grzechy ludzkości. Wiemy dzięki Biblii, że został niepokalanie poczęty z Maryi Dziewicy i przez całe życie nie okazywał cielesnej miłości do kobiet. Jednak Biblia przedstawia również Marię Magdalenę, nierządnicę, która wyrzekła się swojego grzesznego życia i pokutowała przed Chrystusem. To właśnie ta młoda kobieta poszła za Synem Bożym, była obecna przy jego ukrzyżowaniu i jako pierwsza dostąpiła zaszczytu ujarzmienia zmartwychwstałego Chrystusa. Taka duchowa zażyłość między mężczyzną a kobietą rodziła spory o to, kim dla siebie byli. Wielu jest zdania, że ta tajemnica nie została wyjaśniona w Biblii, ponieważ w rzeczywistości Jezus Chrystus i Maria Magdalena byli małżeństwem i prawdopodobnie mieli też potomstwo. Sam pomysł, że Jezus mógł być żonaty, spopularyzował Dan Brown.
W Biblii nie można dowiedzieć się, czym Chrystus zajmował się poza nauczaniem. Według niektórych teoretyków te szczegóły jego życia są bezpiecznie przechowywane w archiwach Watykanu. Jeden z rękopisów znalezionych w Izraelu mówi, że Jezus Chrystus i Maria Magdalena byli małżeństwem. Nie można jednak w pełni ufać tym zapisom, ponieważ nie wiadomo, kto jest ich autorem. Co więcej, istnieje teoria, według której Maria Magdalena była współodkupicielką Chrystusa, jego siostrą, a więc też córką Boga. Tak czy inaczej, poznanie szczegółów życia osobistego Chrystusa jest praktycznie niemożliwe, a nawet jeśli rzeczywiście był żonaty i miał potomstwo, pozostanie to tajemnicą i będzie zatajone przez obecny Kościół. To wszystko na dziś. Jeżeli dowiedzieliście się czegoś nowego, zostawcie polubienie, napiszcie komentarz i do zobaczenia wkrótce.